Cześć, z tej strony ja Szymon i witam Was w pierwszym LEGO Haulu na tym kanale. Jest to LEGO Haul za 150 zł z Tesco. I co w tym haulu mamy? Mamy tak, trzy figurki kolekcjonerskie, dwie z video i jedna z Harry'ego Pottera, bo w Tesco jedna się znalazła i jeszcze dwa zestawy. Jeden z Harry'ego Pottera i drugi z LEGO Super Mario. Dobra, no zacznijmy najpierw może od figurek. Mamy figurki video, dwie sztuki z serii drugiej, z pierwszej, przepraszam bardzo. I zapłaciłem 20 zł za dwa <laughs> kartoniki. Tak średnio. 24 chyba. A zresztą nie pamiętam. Oprócz tego saszetka z Harry'ego Pottera za 10 zł. Bo jak mówiłem, są promocje z serii drugiej, jak widzicie. I sobie dzisiaj pod koniec openingu, w sensie haulu, jeju, otworzymy, bo nie chcę marnować odcinka. I teraz przyszedł czas na zestaw z Harry'ego Pottera. Lekcja patrona. Mamy tak, Lunę, Hermionę i Harry'ego. Oraz dwa patronusy, Luny i Hermiony. Oraz Harry'ego samego. Poczekajcie, o tak, jeszcze tu. Zestaw za dużo funkcji bawialnych nie ma, ale wiecie, tutaj mamy coś tam ma. I oprócz tego ostatnim już zestawem jest, jak mówiłem, wspomniany Mario z Chain Chomp Jungle Encounter, tak się nazywa ten zestaw. Mamy samego Chain Chompa oraz Bramble'a. I żeby ten zestaw jakoś konkretnie działał, to musicie mieć zestaw startowy, który posiadam. No, to byłoby wszystko z haulu. I żeby nie był taki krótki, otworzymy sobie, jak mówiłam, figurkę z Harry'ego Pottera. To będzie moja pierwsza. No, ma się zwodzić i... Ups. <laughs> No i co nam wypadło? Kurczę, poczekajcie. Statyw, stary. Statyw. Dobra, wy tego nie zobaczycie raczej. No, i wypadło. To jest pani jakaś, o kurde, teraz. O, to jest ta pierwsza chyba. Tak, to jest ta pierwsza. Nie mam bladego pojęcia, kto to jest. O, tu jeszcze kieliszek wypadł. O.
I na ulicy szybko, bo to jest ta pani. Właśnie nam wypadła. Nie wiem, która to, bo nie pamiętam. Z rok temu oglądałam Harry'ego Pottera ostatni raz. Miałam szczerze nadzieję, że to <laughs> będzie <laughs> Bellatrix. No, o. Jeszcze ma lodzika oraz tego różdżki. Różdżki dwie są. My potrzebujemy jedynie jednej. Kurczę, ciężko tak się na szybko. O, dobra, udało się. I na podstawkę. Tak nasza pani wygląda, tak się prezentuje. O, może tak. O, złap ostrość. Złapało. Tak wygląda z tyłu. Jeszcze ma drugą główkę. W sensie twarz. Jedna taka, druga taka. Dobra. Więc podsumujmy Lego, nasz Lego haul. Mamy dwa zestawy z Maria i z Harry'ego. Dwie figurki z video, które chyba będę nagrywać od razu po tym odcinku, oraz figurkę z Harry'ego Pottera taką nam się udało trafić. Więc ja Wam dziękuję za ten pierwszy Lego haul i mam nadzieję, że nie ostatni. Cześć! Czy to się zakończy? <laughs> To niezłe cześć zrobiłem. Działasz?